Tym bardziej nie da.
No to witamy w kolejnym potężnym materiale z serii Warlords Battlecry trzy trzy v trzy, ze mną potężny Skowron.
Mhm. A dzień dobry wieczór.
I gramy na Dreamera i, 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 i Edwina.
Mhm. To hola compañeros. Meu nome é Mateo i zapraszam do kolejnego materiału z gry Warlords Battlecry trzy na tym kanale. Dzisiaj ze mną w drużynie jest pan Cinek.
Witam.
A w przeciwnej drużynie jest Edwin z, z tym Dreamerem.
Dreamerem.
<clears throat> Ale tak szybko raszuj tą kawalerię, bo ja będę szybko gotowy.
Mm. No zrobię buffa do kawalerii, zanim zrobię tego. Zanim zrobię do ogników.
Mhm.
Przynoszę władzę. Powróciłem z zaświatów. Spójrzcie na moje dzieło śmierci.
Masz nową budowlę do dyspozycji.
Powróciłem z zaświatów. Przynoszę władzę. Powróciłem z zaświatów. Lękajcie się mnie. Mortis nocturn. Uciekajcie stąd.
Nie to, nie to, nie to. To.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Jestem panem śmierci. Spójrzcie na moje dzieło.
Masz nową budowlę do dyspozycji.
Troszkę złota może ci zalega. Ze sto.
Mogę dać trochę, no.
No te trzy już.
Powróciłem z zaświatów.
Jak ci krycha będzie zalegała, to też bym przytulił.
Uciekajcie stąd.
Panie, panie, żadnego bólu, tylko ciemność żadnych wspomnień.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Z prochu powstaliśmy.
Jest tu jakiś kobold. Znaczy nie kobold, tylko co to jest? Kameleon.
Przynoszę
Zaatakujemy? Nie, wpieprzy się w pomniki, dobra.
Uciekajcie stąd.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Dobra.
Powróciłem ze światu panem śmierci. Przynoszę władzę.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Spójrzcie na moje dzieło. Przynoszę
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Uciekajcie stąd.
Masz nową budowlę do dyspozycji. Twoje badania zostały zaatakowane. Twój bohater został zaatakowany.
Lękajcie się mnie. Uciekajcie stąd.
Zjawy masz. Odporność na elektryczność mamy, biją elektrycznością, dobrze.
Spójrzcie na moje nosze wiedzę.
Mam kawalerię.
Zaraz będę gotowy, robię cieniarnię.
Mam już pół staka kawalerii.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
I więcej już nie zrobię.
Lecą te, poszli w kawalerię.
Czyli też mają.
Dawaj.
A w tych?
Postawisz mi portal?
Mam, jest po lewej. Jeżeli nie zniknie, to postawię, ale
Twoje budowle zostały zaatakowane.
może zaraz zniknąć.
Badania zakończone.
Dobra, wchodzimy zaraz.
Zabijaj szybciej. Potrzebuję więcej mocy.
Masz krychę jakąś?
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Mm, trochę mam.
Dobra, możemy wchodzić. Dawaj.
Tak? W górę? Czy w lewo? Gdzie, gdzie mieliśmy wchodzić? W górę. Uważaj, uważaj, jeźdźcy do ciebie.
Idę w twoją stronę. Dawaj.
Dawaj, wchodzimy.
Już. Co, w srakę?
Mhm.
No zobaczmy. Co wyjdzie.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Odcina ci trochę coś tam. Uważaj, żebyś na mówię nie miał, bo się zwracają twoje jednostki.
Badania zakończone.
Ci krychy, żeby to wszystko było cieniami, a nie zjawami. Morfuj.
A, to popadało ci tu wszystko.
Mi tak. Mi popadało.
No to wycofuję chyba te cienie.
Masz nowe jednostki.
Myślę, spróbuj ten natural. Są łuki. Faktycznie. Ale zniszcz te kopalnie, kopalnie, kopalnie. Cofnij się już tymi cieniami. Ja mogę gonić, ty nie. Dobra, musimy do endgame'u raczej już grać teraz.
Twoje oddziały zostały zaatakowane. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Mm. Masz na slayerów jakichś?
Tak, tylko buduję hero bibliotekę. Nie mam szkieletów chwilowo. Złoto jakbyś miał.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
pięćset. Odbija sobie środek na, do, na środku, Dreamer. Jakieś jednostki potrzebuję przecież, kurde.
Już złota już nie mam.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Możliwe, że oni zrobią mi jakąś kontrę teraz.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Harpie, harpie.
Idą na mój natural.
Mogę tylko dosłać ogniki.
Masz nowe jednostki i budowle do dyspozycji. Twoje budowle zostały zaatakowane. Twoje oddziały zostały zaatakowane. Badania zakończone.
Dawaj.
Do te piątki mi trochę brakuje. No mogę walić.
Metal.
Mogę dać pięćset.
Badania zakończone.
Dawaj, dawaj.
No daję, daję. Nie mam jeszcze many na pajacach.
Dobra, cofaj.
Zabuduj, albo ja zabuduję. Tylko weź te jednostki.
Cofnij tam jednostki twoje.
A, faktycznie. Jeszcze zostało coś. Potrzebuję więcej metalu.
Znów podchodzą.
Hmm. Trzeba zredukować. Masz coś, żeby wyjść na, na ten, na środek?
Badania zakończone.
Nie, bo mi na, oblegają natural cały czas.
Cinek, musisz atakować gdzieś indziej. Nie tylko się bronić.
Ciebie tu nie chcę.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Dawaj, dawaj, skow.
Hmm.
Słabo, za, za słabo. Muszę tam dosłać więcej.
Harpie.
Twój bohater został zaatakowany.
Cinek rób harpie.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Hmm, no słabo. Słabo ci te pajace, za słabo.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Znów oblegają. Masz jakiś metal?
Tak.
To dawaj.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Harpie.
Tak jest. Nie osądzaj. Twoje budowle zostały zaatakowane.
Znów mi oblegają.
A, a zniszczyli.
Aj, upadła teraz ta wieża.
Krychy na cienie.
Nie, jeszcze nie.
To wielostrzem.
Tę piątkę dopiero kliknąłem.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Cały czas dosyłają. Zabuduj mnie tam jak możesz.
Mogę spróbować. A to jest wypełnione.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Hmm.
Jak z rogami?
Mój róg jest, prawy górny też mój.
Chodzą znów z ognikami.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
No to jak z ognikami, to cienie w to.
Badania zakończone.
Musisz czarami te porobić.
Mogę spróbować, ale to...
A masz kryształ dla mnie może?
Coś tam porobiłem.
Atakuj, atakuj, ogniki są z boku. Daj, daj mi krychę. Jak masz, to pójdę w nie.
Cienie.
No, daję ci, Cinek. Żebym nie tracił tych ogników tam za bardzo.
Zostały zaatakowane.
Potrzebuję czegoś lepszego.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Płonące. Potrzebuję płonących.
Chodzą znów.
No ja tam dosyłam. A, no to wiesz, jest jak jest.
Uważaj na ogniki.
T-Rexy kolejne.
Dawaj, dawaj, Skow. Bo kawalerią wjechałem.
Cinek na T-Rexy to lisze.
Uważaj na ogniki, Skow.
A, o kurde.
Przytankowałem tam szkieletami. Wprawdzie.
Harpie.
Męczą mnie tu strasznie. Uważaj, Skowron.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
E, nie damy rady tu. Tutaj nie. Mogę ci dać znowu krychę.
Chyba trzeba oddać ten natural. Albo zrobię bardzo dużo cieni, jak mi dasz dużo krychy. Tylko że te łuki są problemem. Robię kawalerię z kilku. No, uważaj na ogniki. Już chyba trzeba cofnąć.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Może kataski ustaw za wieżami.
Mogę zrobić katas.
Wypełnij wieżę.
Atakują.
Będą wchodzić.
No, będą.
Cinek gdzieś poś-, poślij gdzieś cienie jakieś. Żeby ich odwrócić uwagę.
No co jest?
Żeby...
Cienie się nie chcą ruszyć. Dwa zrobione.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
No.
Dobra, to się wyjebało, ale to nic.
Co? Jest jakiś bóg, nie mogę ruszyć czterech cieni w jednym miejscu, co robię. Cienie nie mogą się ruszyć. I kolejny.
Nie wiem.
I kolejny się nie może ruszyć, widzisz?
Nie, nie widzę tego teraz.
Dobra, było tu po prostu za wąsko.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Chodzą skok.
Dobra, zaraz to od tyłu wyjaśnię.
Dobra.
Cinek z...
Weź kamerę szkielet teraz na to w tym momencie.
Harpie. Cieniami im poniszcz kopalnię, Cinek.
Aha.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Dobra.
W ciemnościach oczekuję. Posępniej ciało jest słabe. Udręka.
Oj, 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 oj.
Lisze rób.
Nie mam surek na nic.
Jak masz kry... Masz krychę, to rób lisze i cienie. I harpie.
Szkiele mogę jedynie zrobić.
Daję ci cienie, Cinek. E, cie cienie, no. Wiadomo o co chodzi.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Próbuję jednorożce.
Jednorogi spoko, no srati. Ewa będą dawać.
Alu.
Mam bardzo dużo cieni. Wejdę w srakę natural, jak ich odciągniesz.
A, środek, środek, środek.
Dobra, to z tobą się biję. Tylko że tam mają fizyki.
Harpia weź Cinek, żeby oni tego nie liczyli. Leczyli.
E, musisz dodać do tego coś innego niż cienie.
Okej, na razie nie mam surków bez naturala.
Dam ci tysiąc metalu, spróbuj coś tam. E, tylko nie, nie tych
O!
Lisze.
najlepszych, tylko tych, tych slayerów, po prostu pogromców.
Tak, zrobię.
O, właśnie te, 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 te więzienia tam buduj bardzo dobrze.
Masz zbyt wielu ludzi.
Klatki.
Ta.
Trzeba by zniszczyć...
Ono rotuje armię na lewy róg.
Trzeba im kopalnię trochę poniszczyć.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
E, w mój natural wchodzą.
Dobra. Syłam. Od tyłu.
Jednoroga daj na to. Żeby to zajmował.
Zaatakowane.
Harpie.
Harpie lecą. A, muny najpierw od tyłu.
Co? Wyszedł? Skraszowało go?
Nie, stracił od kręgów wszystko, co nie?
Gdzie stracił od kręgu wszystko? To tylko tam, gdzie atakował mnie.
Na twoim naturalu, no.
Psycha siadła.
Okej.
No, Skowron, bez ciebie to bym, to bym to przegrał.
Okej. Wyszło.
Dobrze zagrałeś. Ja, to jak mnie tam przyciskali, to chaotycznie i właściwie się miotałem tylko.
Zwyciężyłeś!
Dobra. To co, drodzy Państwo, dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się materiał podobał. Serdecznie zapraszam do kolejnych odcinków z coraz innych serii na tym kanale. Ja byłem Skowron Piąty. Pozdrawiam, polecam. Na razie. No i ze mną był Cinek oczywiście.
Pozdrawiam.
Pozdrawiam.
Nie musiałem mieć streama, żeby wiedzieć, co się będzie działo.
Mogę puścić streama nagrania, jak chcecie.
Widzę po surkach, po surkach, że strasznie miałeś, dużo miałeś lepsze surki od nich, praktycznie prawie tyle co oni razem, więc oni raczej stawiali na tego takiego rusha w drugie tempo.
Pokaż. Pokaż Skowi.
I jak im nie wyszło, no to już chyba byś ich przeskalował, bo byłeś lepiej rozwinięty.